Dzień dobry, witajcie ponownie w Omori. Ja nazywam się Radek i kontynuujemy sobie naszą przygodę tutaj, w tym świecie. Trochę się wybiłem z rytmu, bo zacząłem wstęp, zazwyczaj mówię to samo, jak zaczynam filmik, a tym razem jakoś tak zacząłem troszeczkę inaczej i to było takie zaskakujące dla mnie, niespodziewane kompletnie. Dobrze, co my tu mamy faktycznie zrobić teraz? Oto jest pytanie. Wydaje mi się, że tutaj przychodziliśmy. Tutaj nam brakuje mościku, w sensie tutaj by się przydało, żeby koleś się pojawił. A to by oznaczało <clears throat> z kolei, że gdzieś, oj, nie mogę tutaj wejść, no, że gdzieś powinno być miejsce dla Kela do wskoczenia na jakąś platformę i uderzenia z dystansu tej rzeczy. Więc skupmy się na takim odnalezieniu czegoś. Tutaj jest jakaś wiertarka, tutaj nie będziemy wchodzić. To jest okropny, okropny wręcz potwór, który jest bardzo silny. I więc pojawia się pytanie, skąd my mamy zesnajpić i co my mamy zesnajpić? Czy my mamy pokonać tego Terminatora, czy nie? O, to jest pytanie. No tak, czy on za nami pójdzie? Nie, on tutaj odskakuje po chwili. My możemy go tak jakby ominąć. On za nami tutaj się nie wybiera. A zaraz, czy możemy... A, moglibyśmy coś takiego zrobić. Dobra, sprawdźmy, co to nam da tak naprawdę. O Boże, okej. To jest po prostu przemoc. Innymi słowy, moi drodzy, przemoc rozwiązuje wszystkie problemy, jak się okazuje. Jeżeli ktoś myślał, że ta gra nauczy go wewnętrznego spokoju, da mu pole do przemyśleń, to nie, nie, nie. Tutaj chodzi o przemoc. Tam jest jeden koleś, chciałbym z nim pogadać, ale raczej nie dotrę tam. Ja jestem czwartym eksperymentem. Zrobiła mnie z brudnych jabłek, kiedy była dzieciakiem. Co chciałbyś zrobić? Może też dotkniemy takie jabłko. O! Okej, wystarczy. No dobra, jak wystarczy, to nie będziemy przeszkadzać. Bardzo, bardzo przepraszam, panie okropnie wyglądające chore psychicznie jabłko prawdopodobnie. Dobra, tutaj co to jest? Piąty eksperyment, Buro. Zrobiła go z, jak to się nazywa? Cardboardu, no. Tektury, tak. I cukierków, kiedy była dzieciakiem. Co chcemy zrobić? Chcemy połkować. Zawsze chcemy połkować. O, moje cukierki. Czy wypadły z niego cukierki? No tego to nie dowiemy się chyba, ale nie wydaje mi się. Dobra, tutaj możemy wyskoczyć szybko. Bo tak jak się dobrze pamiętałem, to właśnie zaraz czym się rozwalało beczki. Obri. To jak najbardziej. Przez chwilę myślałem, że może Omori nożem to zrobi. Z jakiegoś powodu mi się tak włączyło. Cały kurczak. Super.
Gdyby była połówka, to bym się tak nie cieszył, ale jako że jest cały, to jestem zachwycony. Dobra, to wchodzimy tutaj. Tutaj jest też jakiś stworek i teraz pytanie brzmi, czy on będzie z nami walczył, jak go teraz uwolnię. Nie, to jest po prostu szósty eksperyment. Został zrobiony z balonów i magii, kiedy była nastolatkiem. I to spetujemy go w tym razem. Okej, może to był nie najlepszy pomysł. No ale cóż, odleciał. Plany dotyczące zepsutego, sfailowanego eksperymentu. Okej, ja się trochę opiorę, co to w ogóle za słowo by było. Troszkę, żeby było wygodniej. Co tutaj mamy? Jakiś głośno brzmiący dzbanek, a właściwie to swój. Siódmy eksperyment z kolei. Ale cyfry trochę zaczynają być nieprzejrzyste w tym momencie. Zrobiłem je z ptaków, kiedy była nastolatkiem. Z ptaków. Okej. To sprawia, że aż szaleję ze złości. Dobrze, to przepraszam najmocniej. Już nie będę tego robił. Praca dla Obri. Obri, come on. Przydasz nam się tutaj. Puf. Daliśmy części do komputera. Super. Pytanie za 100 pro, za 100. Zaraz tutaj jeszcze coś jest. Airhorn. Airhorn pomarańczowy. Bo teraz znowu sobie muszę przypomnieć. Tak jak mówiłem, ja nigdy nie zapamiętam do końca już naszych rozgrywek w Omori. Będę się zastanawiał nad tym. Ale jeżeli to jest Airhorn, to to chyba jest po prostu, no właśnie, przedmiot taki ogólnego użytku, że tak powiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Podsunę sobie sprzęcik trochę, o. Teraz sobie wygodnie tutaj siądziemy i będziemy kontynuować naszą przygodę w Omori. Dobra. Pytanie brzmi, gdzież powinniśmy, chyba że... Dobra, już wszystko rozumiem. Tutaj pójdziemy i tak samo jak wcześniej walniemy tego. Prawdopodobnie się włączy ten u góry wtedy. My go tak trochę przesuwamy. Tak naprawdę to jest lekkie, lekkie męczenie biednego Humphreya i nie powinniśmy może tego robić, ale jednak to robimy. Jesteśmy w jakimś tam stopniu w tym momencie okropni. Ale przynajmniej... O, fuck. Ale przynajmniej przechodzimy na drugą stronę. Ten robot nie chce z nim walczyć, ale chyba będę musiał. Nie trafił. Uhuhu. Co z tego, skoro potem trafili drudzy? Ucieknijmy, ucieknijmy, ucieknijmy. Nie walczmy z tymi wybrykami natury. To się może źle skończyć. To nie jest dobry pomysł. Dobra. Nie podoba mi się przechodzenie do kolejnej lokacji, mając tak mało życia, więc 143 to już powinno być ok. Dobra. Bym się otknął, ale już jesteśmy dalej. Ciemno tutaj trochę. O! Nie do końca o to chodziło. Ale okej.
Ej, spójrzcie, to jest korona z kwiatów. O, Bazyl? O nie, wszystkie te kwiaty są rozwalone. Wygląda jakoś tak znajomo. Zastanawiam się, do kogo to należało. Myślicie, że powinniśmy to zwrócić tej osobie? No ta korona jest w całkiem kiepskim stanie. Nie, myślę, że nikt nie chciałby czegoś takiego. Tak, pewnie masz rację. O, Kel, czemu to zrobiłeś? W porządku, słyszałeś, co Hiro powiedział. Nikt by czegoś takiego zepsutego i pobitego nie chciał, ale to do kogoś należało. Skopywanie tego z klifu jest po prostu niemiłe. Ale dlaczego? Kwiaty przecież odrosną, co nie? Dobra, uspokójcie się, dwójka. Kel, przeproś Aubrey. Dobra, wybacz, Aubrey. A przeprosiny nie są przyjęte. No skoro nie są, no przykro mi Kel, no będziesz musiał to jakoś odpracować. Jak to się jeszcze zastanowimy? Dobra, powalczmy jednak. Jeśli będzie jeden, jest jeden. Spróbujmy sobie z nim poradzić. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Podamy do Omoriego od razu, żeby jakoś maksymalizować te obrażenia. 73, kurde. No dobra, zobaczymy, jak to na Hackaway teraz zadziała. Dużo, dużo, dużo zrobiliśmy. Bałem się tylko, że to będzie za mało, żeby go pokonać przed jego atakiem. No, tym bardziej, że on wybuchł po prostu. Rozumiem, że to jest pora... No tak, okej, dobra. No ale przynajmniej wygraliśmy, tak? 1800 expa. Nie tak dużo, biorąc pod uwagę to, co pamiętałem o jego sile. No, ale czasami to tak jest. Dobra. Oni... No nie wiem. Na pewno wyleczymy Kela. Tutaj dwa razy już jest naszym beneficjentem, jeżeli chodzi o leczenie go. Czy będziemy potrzebowali, żeby ten był walnięty? Profilaktyczne uderzenie nikogo jeszcze nie zabolało. Poza tymi, których zabolało. Dobra. Tutaj już mi się nie chce z tymi walczyć. Ten zniknął, tu się pojawił kolejny, więc tego też walniemy. To bardzo dziwne, bo to nie jest jakaś zagadka logiczna. To się po prostu dzieje. O, tam jest przejście wolne z tego, co widziałem. Chyba że to jest zagadka logiczna. O Chryste, co to za kot w tubie? Będziemy się musieli przekonać. Za chwilę. Długa droga przed nami. I dużo bicia Humphreya, szczerze mówiąc. Ale jak trzeba, to trzeba. Przynajmniej nie ma przeciwników. Halo, halo. Kra? 667 eksperyment. Nie dotykać szkła. Okej. Jak ja tego dotknę i rozpocznie się walka, to będzie mi bardzo przykro, bo pewnie ją przegramy, ale dotkniemy.
Ja bym chciał zobaczyć to jeszcze raz jednak. Okej, to jest jumpscare prawie że. Rozumiem, żeby nie dotykać szkła. Ale to jest przerażająca istota w takim wypadku. O, o. O, o. Co mamy teraz zrobić? Czy to nas będzie gonić przez cały czas? Okej. No, to się nie mogło skończyć dobrze, że tak powiem. Pytanie, czy musimy je wszystkie walnąć, czy po prostu... Dobra, niech on się aktywuje. Pobiegniemy do tego po prawej od razu. Może tak będzie najlepiej. Od razu w ten sposób. O, tam się most zrobił. Może po prostu mogę przejść już. A tu jest co? Nie wiem, rozbiliśmy to szkło tak po prostu. Ojej, coraz mniej światła. Mi się nie podoba akurat. Nie wiem, gdzie on jest. No bo nadchodzi z dołu. Bierzemy to. Nie, szybko. Kurde, zabraknie nam czasu. A. Tu się spodziewał, że akurat na taki element gry natrafimy tutaj. Dobra, niech on się uwolni, lecimy. Mniej więcej wiemy, co zrobić. Stresujące to jest, zaskakująco stresujące. Pyk. Super, to się nam pojawiło. Lecimy dalej. To już jest rozbite. Lecimy dalej. To. To. Dobra, heartstring bierzemy to. On trochę został z tyłu. On chyba biegnie po takiej konkretnej ścieżce, że tak powiem, a nie bezpośrednio na nas. Dobra, dobra, dobra. Fajnie, że się nauczył Hero Refresha, ale my mamy mało czasu. Dobra, i tutaj. No. Okej. Czy to nie koniec? To jest faktycznie nie koniec. On wciąż nadchodzi. Chyba przez drzwi, moja droga załogo. Chyba że to jest właśnie moment walki. I tyle. Nie. O kurde. To jest duży mol. Muszę mu podziękować za to, co zrobił. On nas uratował faktycznie. Moje przeznaczenie zostało wypełnione. Czy to nie był ten, którego wtedy... Tak, to był ten, który tam upadał wtedy i do niego podeszliśmy. Ciekawe, czy jakbyśmy nie zagadali z nim, to teraz byśmy mieli jakąś walkę, czy coś takiego. O kurde, to jest ciekawostka. Gdzieś to potem muszę sprawdzić, bo to nie spodziewałem się kompletnie takiego rozwiązania akcji. Dobra, trzeci laboratorium, tak?
A, to miejsce jest odrażające. Co ty w ogóle tutaj robisz? To nie twoja sprawa, droga pani. Po prostu usiądź sobie spokojnie i się zrelaksuj. Czuję się nieco mdło. O kurde. Biorąc pod uwagę eksperymenty, które ona robi, to spodziewałem się, że ta Sweetheart będzie najgorsza z wszystkich. Ups. Cóż, myślę, że to wystarczy. Dobra, skończone. Proszę bardzo, droga pani. Jeden perfekcyjny kandydat na wybranka nadchodzi już teraz. O, Jesus Christ, to straszne. Proszę powiedzieć dzień dobry do swojego nowego powiernika duszy, co ja chciałem powiedzieć? Soulmate'a po prostu. Henu, czy to jest jakiś żart? Co ty mnie uważasz? Ja jestem 10 razy, nawet 100 razy ładniejsza niż to coś. Strasznie mnie rozczarowałaś. Wychodzę stąd. Hej, co do cholery? Nie możesz tak po prostu sobie wyjść. A gdzie są moje pieniądze? No, przykro mi to mówić, ale wydaje mi się, że ona po prostu sobie jednak wyszła. Tymczasem my sobie znaleźliśmy Slimy Keycard. Boję się trochę tej Sweetheart tam stworzonej tutaj, w tym konkretnym pokoju, biorąc pod uwagę, co mieliśmy, z czym mieliśmy właściwie do czynienia przed chwilą. No dobra, ale wszystkie tereny odkryliśmy. Jak rozumiem. Co chodzi z całym tym zamieszaniem? Tam musi być jakaś zabawna aktywność, która się dzieje na dole. Na dole? Dobra, mamy Slimy Keycard, więc dajemy Humphreyowi. Uuu. Czy on to zjadł? Bardzo dobre. Więc lecieć teraz na dół? No chyba chcemy. Jakkolwiek jest to w tym momencie wyglądające na niebezpieczne. Ale w sumie zadziałało. Sposób transportu nie najgorszy. Mamy leczonko, więc użyjemy. Mamy save point, więc spodziewamy się co? Bossa? Jakiegoś? Spodziewamy się jakiejś dużej walki. Nie ma Marii. Znowu, zauważcie. Ale jest jej koszyk. Czy to ma jakieś znaczenie? No cóż. Hiro się czegoś nauczył. Jak ten blender podnieśliśmy. Refresha się nauczył. Co to robi? 50% soku zwraca. Nie, dobra, nie musimy tego używać. Ale mam wrażenie, że czy blender można używać jako broń? Można. I zwiększa bardzo dużo juice'u, ale zmniejsza HP-ki. Ale w sumie u Hiro bardziej potrzebujemy jednak many, że tak powiem, niż tych HP-ków, więc użyjemy sobie tego i lecimy. Czy będziemy musieli walczyć z wszystkimi trzema Sweetheart? To mnie zastanawia. Jest główna Sweetheart. Zatrzymaj się w tym miejscu. Nie możesz tak po prostu sobie pójść, laleczko.
Wyślemy po prostu naszą zapłatę, kochanie. Nie możesz... Czy ty nie widzisz, jak bardzo zdenerwowana jest Marina? Gdzie są moje pieniądze, proszę pani? Moje pieniądze. O, to Sweetheart i te morskie wiedźmy. Nie mam mowy, żeby mnie złapano w środku tego. Lepiej się stąd wynośmy. Zatrzymajcie się dokładnie w miejscu, w którym stoicie, dzieciaki. Muszę was poprawić. Jesteście bardzo, bardzo się mylicie. Nie jesteśmy wiedźmami, jesteśmy... My podążamy za nauką. To popularny błąd, jak się obawiam. Ludzie często boją się tego, czego nie potrafią zrozumieć, a poza tym myślę, że wiem, czemu ludzie myślą, że jesteśmy wiedźmami. Ej, czemu na mnie patrzysz? Biedna, biedna tutaj, która to była Meduza, nie Marina, tak? To pomijając już, mamy większy problem, jeżeli chodzi o to, co mamy teraz przed nami. To prawda. Gdzie ty się wybierasz, Sweetheart, kochanie? Naprawdę wisisz nam bardzo, bardzo dużą torbę muszelek. Heh. Tak jakby wasza trójka wieśniaków zasługiwała na jakąkolwiek płatność. Wszystko, czego od was chciałam, to żebyście zrobili mi jakby perfekcyjnego kandydata. Ale wszystko, co udało wam się zrobić, to zawieźć mnie na 3 różne sposoby. Jeśli jesteście takie, tak nalegacie na te wasze bezwartościowe muszelki, to niech te dzieciaki zapłacą. To bez sensu. Gdzie ty się myślisz, że wybierasz? Humphrey, zatrzymaj ją natychmiast. No cóż, my nie Czy ją zjadł? Trochę to brzmiało, jakby ją zjadł. Joho! Jestem tutaj, żeby zareportować, że Sweetheart... Zająłem się Sweetheart. Dobrze, że zapytaliście o tą kwestię. Trochę się obawiałem, że nie będę w stanie wytrzymać już więcej. A poza tym, to może albo nie was zaskoczyć, ale Sweetheart miała totalny balans 0 muszelek na swoim koncie. A właściwie przy sobie 0. Nawet jednej nie miała. Co jest całkiem niefortunne, bo robię się trochę głodny. Ta cholerna dziwka nas oszukała. Wiedziałem, że coś było w niej podejrzanego. Cóż, niekoniecznie. Mówiła, że te dzieciaki pokryją opłatę. A tak, faktycznie. W takim wypadku no, zrobiła, co miała zrobić. Którą część z nich powinniśmy sprzedać pierwsi? Nie bądź takim brutalem. Jestem pewna, że miała na myśli, że dzieciaki nam zapłacą, a nie, że powinniśmy ich sprzedać. Dobra, kochani. Teraz bądźcie dobrymi dzieciakami i przekażcie nam duże torby muszelek. Co? Zaraz tak, jeśli o to chodzi, tak z ciekawości, ile ona wam właściwie wisiała? No cóż, zobaczmy.
No jest opłata za konsultację, jest wstępna opłata, opłata za setup, opłata za inspekcję, opłata serwisowa, koszt materiałów, koszt gwarancji, koszt pozbycia się wszystkich odpadów, koszt przewiezienia tego wszystkiego i zajmowania się tym, napiwek, opłata za odmowę, za kancelację, opłata za wszystkie uszkodzenia, opłata za spóźnienie opłaty. A to nas przynosi do konkretnej liczby, która wynosi, Jezus Maria, ile to jest? Miliona muszelek. Ja tego w życiu na oczy nie widziałem. A byłem na plaży kiedyś, nawet kilka razy. Milion muszelek? Nie mamy takiej ilości pieniędzy. No, coś czuję, że to będzie walka. Dobrze, że tamten potwór już zniknął. Cóż, to niezbyt dobrze. Humphrey, zamknij wszystkie wyjścia. No i zamknął. To na pewno będzie walka. Macie pecha, dzieciaki. Weszliście do złego wieloryba. Ktoś będzie musiał to wszystko zapłacić. Powiedziałabym, że desperackie czasy wzywają do desperackich zachowań. Nie zgodzicie się, siostry? O! Ten jest zbyt ładny, żeby go sprzedać. Czyż nie, Molly? Cóż, a ja lubię tego cichego. Byłby całkiem niezłym petem. Nawet go nie dotykaj. A teraz chodźmy stąd. Nie zrobiliśmy niczego złego. O, jaka zadziorna. Myślę, że to tobie się spodoba ta z kolei. Heh, cóż. W takim wypadku sprzedaż jednego wystarczy. O kur... Co? Kogo oni wzięli? Oni wzięli Kela. Hej, wypuśćcie mnie. Jeśli wy, dzieciaki, nie potraficie nam zapłacić w muszelkach, możecie zapłacić swoimi rękoma i nogami. Kel, nie! Zostawcie mnie. Odłóżcie mnie z powrotem na dół. Natychmiast. Ej, odłożyły go. Biedny Kel swoją drogą. O co chodzi? On mnie ugryzł. A, uspokójcie się. To po prostu małe ugryzionko. Zapłacisz za to, dzieciaku. No cóż, w takim wypadku widzę, że już wkurzyliście Marinę do końca. Skoro już nasza ofiara tutaj tak gryzie i w ogóle. Ludzie, wygląda na to, że będziemy musieli walczyć, jeżeli mamy zamiar się stąd wydostać. O, walki chcecie, tak? No to było już całkiem sporo czasu minęło od mojego ostatniego polowania. Wychodzi na to, że nasza ofiara musi zostać odpowiednio wytresowana. Ktoś musi nauczyć was, dzieciaki, odpowiednich maner. Manier, nie maner. Ale jak na ofiary, jesteście zdecydowanie zbyt wybredni. Nie chcecie, żeby was sprzedać, nie chcecie być zwierzakami, powinniście się w końcu nauczyć tego, kim tak naprawdę jesteście. Cóż, wszystko jedno. Nas to w sumie nie obchodzi. Zawsze jest kolejna opcja. Jeśli zamierzacie dalej się sprzeciwiać, to nam nie pozostawiacie z kolei żadnej innej. Wychodzi na to, że będziemy musiały Po prostu was rozwalić. No to tak pozwolę sobie przetłumaczyć. O, jakie ładne arty. Coś czuję, że za chwilę przestaną być takie ładne, kiedy zaczniemy walczyć. No tu widzę macki gdzieś po drodze się pojawiły. Więc to już zmierza w złym kierunku. Ta jest niezadowolona, tak mi się wydaje. To teraz zobaczymy, czy mamy zbyt niski poziom na tę walkę. Jakby to sensownie zrobić? Dobra, po prostu lecimy. Czy one figurują jako jeden przeciwnik? Tak. Dobra, no to standardowa taktyka. Robimy tak. Robimy hack away. Nie, nie, nie robimy hack away. Próbujemy zbierać ten największy możliwy atak. O, to zmniejsza defensywę, więc użyjemy tego. Tu się sfleksujemy, a tutaj musimy obniżyć atak przeciwnikom. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, atak został zmniejszony. Szansa na walnięcie Kela wzrosła. 71 tylko, to nie za dużo. Mają piłę motorową. I ta piła zadaje obrażenia 3 razy. Tutaj spada defensywa. 114 obrażeń zadaliśmy, więc już jest dobrze. Lecimy dalej z tymi atakami. Tutaj chyba dalej power hit będziemy używać. Tu się już fleksowaliśmy, więc możemy po prostu walnąć. A tutaj się dalej uśmiechamy. Żeby ten atak im jak najbardziej zbić, żeby nie były zagrożeniem. A skoro obrona spada, to za chwilę powinniśmy móc więcej zrobić. 57 obrażeń to nie jest tak strasznie. 124, znowu defensywę zbiliśmy. Dobra. Zastanawiam się. Ale powinniśmy, to nie kosztuje. Możemy przecież hack away użyć, to dokładnie, to nie jest problem. Okej. Zadaje obrażenia wszystkim przeciwnikom, ale zadaje więcej obrażeń im mniej przeciwników jest. Spróbujmy tego użyć sobie w takim wypadku. Patrzę, co Kel mógłby zrobić, ale myślę, że Kelem po prostu atakujemy. Nie za wiele im zrobiliśmy na razie. Ja jeszcze raz spróbuję obniżyć ten atak, ale wydaje mi się, że to będzie już max. Nie, jeszcze mogliśmy, okej. 81. O, tutaj już trochę lepiej się podziało. Okej, butelka, która wybucha. Wszystkim nam zada obrażenia prawdopodobnie. Dobra, mamy chyba jakieś coś, co moglibyśmy użyć, żeby odzyskać trochę tych hepeków. W sensie dla całej drużyny, o to mi chodzi.
O, dobra, na Omorim dalej atakujemy. Tutaj właśnie myślę, że moglibyśmy znaleźć jakiś taki... Na bank mamy coś... O, 60 życia wszystkim, 60, 250 wszystkim. Cała pizza. Myślę, że nam się teraz przyda. Czy mamy jakieś zabawki? Dynamit. Heavy damage to all foes. Na pewno też się nam przyda. Uśmiechniemy się jeszcze raz. Nie wiem, czy... Dobra, już mają najniższy atak, jaki mogą mieć. Okej. To akurat dobrze. Dynamit ile zada? 150. Nie wcale tak dużo. Releasujemy energię też całą. Mamy tutaj możliwość zrobienia ultimate'a, to do czego nie skorzystać. Nie wiem, ile im zadamy. Pewnie niedużo. One nas na razie bardzo nie bolą, ale ja zakładam, że one trzymają jakiś specjal 1000, okej. Całkiem nieźle. O! Tak, tak, tak dużo zadaliśmy obrażeń, że gra stwierdziła, że się w tym momencie wyłączy. To jest <laughs> niesamowite, ale dosłownie to się właśnie wydarzyło. No moi drodzy, do tej walki wychodzi na to, że wrócimy sobie w kolejnym odcinku, skoro już tak się to wydarzyło, że tak powiem, tego się nie spodziewałem. Ja wam dziękuję ślicznie za oglądanie. Jak zwykle zapraszam do zostawienia komentarzy i lajków. I widzimy się, rozpoczniemy sobie od tej walki oczywiście, kolejny odcinek, więc nie przejmujcie się, nie stracicie niczego. Ja do tego wrócę i będziemy mogli to spokojnie sobie zrobić. Dzięki śliczne za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej!